Lećmy do gwiazd, lećmy do nieba, cieszmy się cały czas, bo tego dziś nam potrzeba. Jestem ja i moi ziomale, wziąłem coś, co sprawi, że szybko nie zasnę. Jest cieplutko i jest fajnie, to jest nasz dzień, gdy nie chodzi o kasę. Lata nienawiści, lata wyrzeczeń zostawiamy za sobą, to jest nasz dzień, więc bujajmy dookoła głową. Jakaś ekstaza na nas działa, bo jesteśmy ekipą.
Ciepła pogoda, urody doda, życia nie szkoda, nam się to podoba. My chcemy więcej, do góry ręce, połączmy serce, bo to jest piękne.
A ty mordzia teraz tańcz, do nas dziś należy świat. A ty mordzia teraz pij, szkoda by było nie skorzystać z tych przepięknych chwil. A ty mordzia teraz tańcz, do nas dziś należy świat. A ty mordzia teraz pij, szkoda by było nie skorzystać z tych przepięknych chwil. A ty mordzia teraz tańcz, do nas dziś należy świat. A ty mordzia teraz pij, szkoda by było nie skorzystać z tych przepięknych chwil.
Lecimy jak samolot.
Lecimy jak samolot.
Ta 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 ta.
Czasami wraca do nas déjà vu. Jesteśmy panami każdego miasta, jesteśmy panami każdej wsi. Bierzemy, co życie nam daje, najpierw kolację, a potem śniadanie. I tu nie chodzi o sławę, ale ważne jest, aby zawsze mówić prawdę.
Ciepła pogoda, urody doda, życia nie szkoda, nam się to podoba. My chcemy więcej, do góry ręce, połączmy serce, bo to jest piękne.
A ty mordzia teraz tańcz, do nas dziś należy świat. A ty mordzia teraz pij, szkoda by było nie skorzystać z tych przepięknych chwil. A ty mordzia teraz tańcz, do nas dziś należy świat. A ty mordzia teraz pij, szkoda by było nie skorzystać z tych przepięknych chwil. A ty mordzia teraz tańcz, do nas dziś należy świat. A ty mordzia teraz pij, szkoda by było nie skorzystać z tych przepięknych chwil.
Lecimy jak samolot. Ta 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 ta. Lecimy jak samolot. Ta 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 ta.